W materiale zatytułowanym Czego nie lubię w swoim junaku RX 401 przelotnie wspomniałem o mojej krótkiej przygodzie z Zontesem 310T. Jako że wyraziliście zainteresowanie moją opinią oraz powodem sprzedaży motocykla, to postanowiłem przygotować dla Was ten filmik. Niestety były to czasy, zanim kupiłem kamerkę sportową, więc mogę Was uraczyć co najwyżej nagraniami z innego moto jako tło oraz zdjęciami Zontesa i lektorem, ale mam nadzieję, że nie przyszliście tutaj jedynie posłuchać wydechu i zobaczyć motocykl. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy od tego, czemu w ogóle kupiłem ten model. Może wydać Wam się to nudne i zbędne w opinii o moto, ale ja uważam, że opinia jest tyle warta, co jej autor. Więc chciałbym Wam nakreślić moją historię, żebyście mogli sami ocenić, czy to, co mówię, jest dla Was coś warte, czy może Wasza sytuacja jest skrajnie różna i dalsza część tego materiału na niewiele się dla Was zda. Sam często łapię się na tym, że słucham opinii kogoś, kto oczekuje czegoś zupełnie innego od maszyny niż ja. Dostrzegacie bezsens? Tak więc wszystko zaczęło się od 125. Chcąc bawić się po krzakach, kupiłem Scramblera. Często zjeżdżałem z asfaltu, bo tamte 15 koni, nawet dla amatora, nie było dużym wyzwaniem, natomiast na początki jazdy w offie już jak najbardziej. Tak minęło mi parę miesięcy i 6000 km pełnych radości, zabawy i zbierania doświadczenia. I wtedy mój przyjaciel zrobił prawo jazdy, kupił motocykl. Zachciało nam się wspólnych wypraw, a powiem Wam, że utknięcie za ciężarówką oraz utrzymywanie wyższej prędkości przelotowej nie należy do najprzyjemniejszych rzeczy na 125, więc poczułem potrzebę zmiany. Zrobiłem prawo jazdy kategorii A2 i jako bardzo szczęśliwy posiadacz Zontesa 125 GK naturalnym wyborem dla mnie było przesiąść się na 300 od tego samego producenta. Niestety wybrałem złą kolejność. Zanim skończyłem kurs, to trafiłem na bardzo atrakcyjne ogłoszenie. Pojechałem zobaczyć moto i zakochałem się od pierwszego wejrzenia. Wcześniej oglądałem wszystkie dostępne materiały na YouTube, ale zobaczyć na żywo to coś zupełnie innego. Niestety wciąż nie miałem zrobionej kategorii, więc na zakup zabrałem ze sobą tatę, który jeździ na motocyklach od lat. Przejechał się, powiedział, że jego zdaniem wszystko ok, poza niedziałającym tylnym hamulcem. I tak zostałem posiadaczem 310T z przebiegiem 3000 km. Zawieźliśmy go na gwarancyjny serwis, naprawę hamulca, a później czekał na mnie w garażu. Szybko zrobiłem uprawnienia i gdy się pierwszy raz przejechałem, cały czar prysł. Co było nie tak? Okropne wibracje, telepało się wszystko i to już powyżej 3000 obrotów, więc przy tej pojemności i mocy zawsze. Podobne doświadczenie, ale o mniejszej intensywności miałem na kursie, jeżdżąc BMW 310, od którego zawsze uciekałem do MT-07. Wiem, wiem, jeden cylinder, ale uwierzcie mi, że był to wiertło kosiarko młot pneumatyczny, nawet jak na ten jeden gar. Bajaj Dominar D400 przyjaciela przy nim wydawał się mieć co najmniej rzędową czwórkę, a przecież też ma jeden cylinder i to z większą pojemnością. Więc jeżdżąc moim Zontesem wydawało mi się, że ciągle go męczę, bo rzęził, jęczał, telepał się i wcale nie miał ochoty jechać przed siebie. Najchętniej by stał i wyglądał. Kolejny problem – skrzynia biegów. Biegi wchodziły z dużym oporem. Zamiast satysfakcjonującego doświadczania pracującej maszyny, miałem wrażenie, że robię jej krzywdę. Przejście od jedynki do szóstki to była walka. Zamiast czerpania przyjemności z przyspieszania, chciałem jak najszybciej osiągnąć żądaną prędkość i przełożenie, Żeby już tego nie dotykać przez jakiś czas. Przejechałem się na testówce, która miała już 17 tysięcy przebiegu i tam działało to lepiej, więc możliwe, że ten problem rozwiązałby się po czasie, ale kto chciałby tyle czekać? Niektórzy taki dystans robią przez kilka lat. I wtedy powiedziałem sobie, no ale dobra, jakoś przeżyję te wyprawy. W końcu nie będę jechał sam, będą ładne widoczki i jazda głównie na jednym biegu. Mam szybę i wygodną pozycję, to jakoś przeżyję masaż 193-kilogramowego wibratora. Przecież większość czasu i tak będę jeździł sam po bezdrożach i wsiach. A wyposażenie do tego rozpieszczało. Szyba regulowana przyciskiem, dzięki czemu łatwo mogłem zwiększyć ilość chłodzącego mnie powietrza. Bezdętkowe szprychowe koła o w miarę przyzwoitym rozmiarze 19 z przodu, 17 z tyłu. Płyta pod silnikiem, co prawda plastikowa, no ale zawsze. Handbary oraz duże, solidne gmole. Niestety, pomimo dużej ilości miodu w tej beczce, jak zawsze znalazło się trochę dziegciu, a ten utkwił mi w gardle i zrujnował całokształt. Był nim środek ciężkości motocykla. Amatorowi odebrało to pewność siebie i radość z jazdy w terenie. Moto bujało się jak wątła brzoza podczas wichury i na każdym zakręcie bardzo chciało pocałować glebę. Było to na tyle silne, że zacząłem również unikać jazdy w terenie. I tym sposobem nie zostało mi nic. Ani nie był to wygodny długodystansowiec, ani nie zapewniał przyjaznej nauki jazdy po nieutwardzonym. Do tego dołóżmy jeszcze problemy z jakością. Wsiadanie na moto wiązało się z symfonią trzasków i pisków plastików. Miałem wrażenie, że uginało się pode mną nie tylko zawieszenie, ale również i osłony baku. Prędkościomierz mylił się o ponad 10 km na godzinę, z tego co pamiętam chyba było to dokładnie 13. I owszem, jest to popularny problem wielu motocykli, ale zwykle występuje przy gwałtownym przyspieszaniu, a tu nawet przy spokojnej jeździe 80 km na godzinę. Dla porównania mój junak rx 401 myli się o około 3 do 4 km na godzinę. Hamulec tylny miał zmienioną dwukrotnie pompę, a i tak zepsuł się po raz trzeci. Bezkluczykowy dostęp, oprócz tego, że wymagał dosyć częstej wymiany baterii oraz jeżdżenia z zapasową, bo szczerze powiem nie ufałem odpalaniu awaryjnemu, to irytował, gdy chciałem zostawić moto w garażu z niezablokowaną kierownicą, żeby można było je przestawiać. Moje uszy świdrował wtedy głośny alarm, którego nie dało się dezaktywować w konwencjonalny sposób, więc trzeba było po prostu szybko zamykać drzwi. Mechanizm szyby przeżył te pierwsze 3000 km i szybko przestał utrzymywać jej poziom przy jeździe powyżej 70 km na godzinę, co mam nagrane w materiale dla gwaranta.
Filmik pokazujący samoczynne opuszczanie się szyby podczas jazdy w Zontesie 310. Tutaj numer ramy, żeby było wszystko jasne, że to ta sztuka. I w tym momencie proszę patrzeć, na jakim poziomie jest. Nie będę przekładał telefonu w żaden sposób. Opuszczam szybę. I teraz powróciła do prawidłowego stanu.
Spektakularne opuszczenie to nie było, ale taki efekt osiągnąłem po 10 minutach jazdy. Gdy jechałem 3 godziny na Mazury, było znacznie gorzej. Szyba opuszczała się prawie do poziomu sprzed podniesienia. Potem odkleiła się guma zabezpieczająca handbar. Powiecie, pierdoły. Może i tak, ale sprawiły, że byłem w serwisie więcej razy niż na dłuższej wyprawie. Jako że nie zamierzam robić osobnego materiału o zaletach tego motocykla, pokrótce wam je teraz przedstawię. Spalanie w okolicach 3 litrów, czytelny, ładny i przedstawiający sporo informacji wyświetlacz, do którego można było nawet podłączyć telefon, żeby widzieć, kto dzwoni. Miękkie, przyjemne zawieszenie, wygodna kanapa, bogate wyposażenie sprawiające, że do moto dokupiłem jedynie kufer. Oprócz wcześniej wspomnianych miał jeszcze czujnik ciśnienia i temperatury opon, różne widoki interfejsu, napięcie akumulatora oraz bagażnik na kufer centralny. Zdecydowanie wygląd bardzo podobał mi się ten motocykl, wyglądał oryginalnie, może poza krokodylim dziobem jak w GS-ach i nie był żałosną kopią innej marki jak mój obecny. Całe oświetlenie motocykla było LEDowe, a główne światło było na tyle mocne, że zapewniało dużą widoczność po zmroku. Dużo miejsca na nogi, przy wzroście 1,83 m było mi bardzo wygodnie, nie jak na moim junaku. Podsumowując, dla kogo jest to motocykl? No na pewno dla osoby, której jak mojemu ojcu w ogóle nie przeszkadzają wibracje. Dla kogoś, kto ma obok siebie autoryzowany serwis, w razie czego i chce mieć wiele bajerów w motocyklu, a nie wydać przy tym wielu pieniędzy. Obecnie w sprzedaży jest model 350T, ale z tego co wiem, w tych aspektach, co mi nie pasowały, nic się nie zmieniło. Przejechałem moim Zontesem 310T 3000 km. Nauczka? Zawsze przejedźcie się motocyklem przed zakupem. Im więcej, tym lepiej. Skorzystajcie z jazdy testowej u każdego dealera w okolicy i sprawdźcie te aspekty, które Was interesują. Wiadomo, że wszystkiego w tę godzinę czy kilka nie sprawdzicie, ale ja gdybym wybrał się na takową, to motocykla bym nie kupił. Całe szczęście u mojego ulubionego dealera pojawił się nowy model Junaka. Zontesa udało się w miarę szybko sprzedać, po czym od razu wybrałem się po mojego RX-a 401. Jeżeli oglądaliście materiał o nim, to wiecie, że i tam nie obyło się bez wtopy, ale ogólnie rzecz biorąc jestem z niego zadowolony i jak będę go sprzedawał, to z intencją rozwijania się i doświadczania kolejnej maszyny, a nie uciekając z popłochu od dużego błędu. Jeżeli zastanawiacie się nad kupnem Zontesa 310T lub 350T, to śmiało piszcie w komentarzach na tematy wszystkie, których tutaj nie poruszyłem, albo te, których poruszyłem, ale chcielibyście jakiegoś rozwinięcia. Ja na wszystkie odpowiem na tyle, na ile będę w stanie oczywiście. Nigdy na 350 CT nie jeździłem. To, że się tam niewiele zmieniło, wiem bezpośrednio od dealera, więc nawet nie kusiło mnie, żeby się nim przejechać. Natomiast pewne rzeczy się nie zmieniły i na ich temat jak najbardziej mogę się wypowiedzieć. Tymczasem bardzo Wam wszystkim dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnych materiałach na tym kanale.